Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 ciekawostek z Brawl Stars, o których najprawdopodobniej nie mieliście pojęcia. Słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, ponieważ tylko 20% osób oglądających moje filmy subskrybuje kanał, więc miło by mi było, gdybyście zostawili w tym momencie suba, słuchajcie. A ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Dobrze, słuchajcie, a więc zacznijmy sobie w tym momencie od Reddita, w którym macie wszystkie trio brawlerów w grze, słuchajcie, które były wcześniej. Jeszcze jedno trio jest, o którym powiem na koniec, słuchajcie, więc tak, jest trio superbohaterów, które jest pierwszym w tym momencie niedokończonym trio. Na razie, na ten moment, kiedy ten film nagrywam, nie ma trzeciego superbohatera w grze. Mamy na razie tylko Max i Surge'a. I kolejnym niedokończonym trio jest trio ze Star Parku. Myślę, że niedługo zostanie dokończone. To są ze sklepu tego Star Parkowego. Mamy tutaj oczywiście Colette i mamy Edgara. Jedno trio, którego tu nie ma, o którym chciałbym teraz wam powiedzieć, jest trio kosmiczne. Colonel Ruffs i jest jeszcze do tego trio Squeak, Squeaka jeszcze nie mam w grze, ale go liczę. Nie jestem pewien, do którego trio wchodzi Belle. Nie wiem, nie mam pojęcia w tym momencie, może tworzy ona nowe trio, ale na razie, jak widzicie, nie ma go tutaj, słuchajcie. Więc przejdźmy do kolejnej ciekawostki. Napiszcie, czy wiedzieliście o tym, że akurat oni są tak z trio ze sobą. Bo ja wiedziałem, ale może wy mogliście nie wiedzieć. Lecimy dalej. Dobrze, słuchajcie, teraz przejdźmy do tego, jak postacie wyglądały kiedyś, a jak wyglądają teraz. Puszczam teraz filmik od, oczywiście, tu jest Jude Brawl Stars. Polecam ten kanał, bardzo fajny kanał. I słuchajcie, są tutaj różne postacie. Tak wyglądał kiedyś Crow, jak widzicie, kiedyś on wyglądał, poczekajcie, tak szybko się przemienia, że aż nie mogę pokazać. No one są w ogóle podobne takie skiny. Patrzcie, tak wyglądał kiedyś zwykły Crow, tak wyglądał kiedyś teraz zwykły Crow, tak wygląda kiedyś biały Crow, tak wygląda teraz biały Crow. Według mnie bardzo fajne są te zmiany. Spike nie jest to zmieniony dużo, jak widzicie tutaj, ale trochę kolorystyka i tak dalej, ale myślę, że ten wygląda trochę lepiej, moim zdaniem, o wiele lepiej wygląda. Porównajmy sobie go, słuchajcie, tego, co zawsze przynoszę na odcinku, jak jest Spike, czyli naszego Spike'a, jak widzicie. No są w miarę podobne, czekajcie, no pokażę wam tutaj, no są w miarę podobne, jak widzicie. No są podobne. <laughs> Kolejny jest Sakura Spike, jak widzicie. No jest on spoko, zmieniony został. Tara według mnie bardzo ładnie została zmieniona. Tutaj wygląda taka płaska. Mortis. Mortis tu była wojna, słuchajcie, bo jak został zmieniony na początku nie miał czapki, ale teraz ma czapkę, bo wszyscy mówią, chcemy, żeby miał czapkę tak jak kiedyś. No ale nie miał czapki, no więc w pewnym update'cie dodali, że można wybrać, czy gracie z Mortisem z czapką, czy bez. Napiszcie, jakim Mortisem gracie. Ja gram Mortisem w czapką. Ten bez czapki jest badziewny, totalnie mi się nie podoba. Piper została niewiele zmieniona, ale też została zmieniona, także ładnie wyglądała. Frank, zobaczcie, no nie wygląda jakoś super inaczej, co nie? Trochę twarz inaczej, może te słuchawki ma ładniejsze, no i bardziej większy ten młotek na pewno i ma więcej detali, ale tak to bardzo, bardzo podobny.
I kolejną postacią jest Pam. No Pam jest też, została zmieniona akurat w miarę porządnie. Daryl. Daryl tu został zmieniony super. Według mnie ta nowa wersja jest mega fajna, stara mi się nie podobała akurat, ale ten nowy jest spoko. Ta zmiana tego skina akurat była też fajna. Jak widzicie, no tutaj taki słaby, płaski, ale miałem go kupionego, jak jeszcze był w tej starej wersji, a tutaj jest ten nowy, o wiele, o wiele ładniejszy. Kolejną postacią jest Rico, który zmienił się też sporo z takiego chuderlaka do takiego trochę takiego mocnego, potężnego koksa. No i słuchajcie, tego skina dostaliśmy na, tamtego poprzedniego dostaliśmy na święta z Brawl Stars. To jest chyba moja ulubiona zmiana modelu, słuchajcie. Tutaj słaby skin, 30 gemów, badziewny. Kupiłem go, słuchajcie, jeszcze jak grałem w betę za 19 gemów. Patrzcie, jaki ja byłem zdziwiony, jak w update'cie zmienili tego skina cenę z 30 gemów na 150, a ja go kupiłem za tego skina, słuchajcie, co widzicie po prawej, kupiłem za 19 gemów i mam go cały czas i gram. To jest mój ulubiony skin do Rico na moim głównym koncie. Kupiłem go za 19 gemów, słuchajcie. Kolejnym skinem jest, patrzcie, jak widzicie, tak zmienił się ten zwykły, standardowy skin, to już mówiłem o tym wcześniej, więc bardzo fajnie, bardzo fajne nawiązanie i Poco coś miał pełno zmian w swoim życiu. Jak widzicie, na początku był takim, on w ogóle był straszny, na samym początku on okropnie wyglądał. Potem trochę lepiej. Ja osobiście nie grałem w Brawl Stars, jak był w tym modelu, ale grałem, jak był w tym modelu, no i to nie masz takich dużych zmian, trochę bardziej żywo wygląda w tym miejscu, ale jest w miarę podobny, ten jest okropny po lewej stronie. El Primo nie zmienił się za dużo, ma taki nowy pasek, ale jest też bardzo, bardzo fajny. To jest też bardzo fajna zmiana, o wiele ładniej wygląda ten po prawej niż ten po lewej. Kolejny chyba będzie jeszcze jeden skin do El Primo, tak, ten z jego plastelinową, kurde, pelerynką, ohydny skin, ten bardzo ładny, mistrz Primo. Kocham tego skina, bardzo ładny, chciałbym go mieć. No możecie subskrybować, jak widzicie na dole. Barley zmienił się też sporo, bardzo fajny. No i słuchajcie, złoty Barley, no niewiele się zmienił, taki jakby szef gangu fajnie, fajnie wygląda. Bo też dostał tutaj czapkę z daszkiem, zamiast takiej dziwnej czapki, ma tutaj czapkę z daszkiem. No i co? Niewielka zmiana, ale też bardzo, bardzo ciekawy. Dynamike. To był brawler, który się jeden z najbardziej zmienił. Ten Dynamike był fajny. Nie mówię, że był zły jak niektóre z tych skinów, ale ten mi się też bardzo, bardzo podoba. Słuchajcie, no zmienił się trochę ten Dynamike. No, Brock, kolejna postać z wielką zmianą. Jak widzicie, kiedyś wyglądał tak, teraz wygląda właśnie w taki sposób. Dobrze, słuchajcie, kolejną postacią, która się mega, mega zmieniła, jest Jessie. Słuchajcie, zobaczcie, kiedyś wyglądała tak, Boże, jak ohydnie. Potem została zmieniona tak, jej wieżyczka nadal wyglądała średnio, a na samym końcu została zmieniona tak, gdzie jej wieżyczka już wygląda super. Tutaj wygląda, jakby naprawdę była częściowo martwa. Naprawdę wygląda, jakby była częściowo martwa. Tu już trochę, trochę żywa, a tu już wygląda bardzo naprawdę porządnie ten skin. I oczywiście inne skiny też zostały pozmieniane częściowo, trochę animacje. Bull wygląda w miarę podobnie, nie ma tutaj co o tym gadać. Ten Bull został zmieniony, Viking. Bardzo fajnie. Tutaj wygląda jak taki jakiś dziwak, jak jakiś kierowca tira ze Skandynawii, a tu wygląda jak prawdziwy, prawdziwy, słuchajcie, Wiking. Bardzo, bardzo mi się ten skin podoba. Colt też przez kilka zmian przeszedł. No on nie miał aż takich znaczących zmian, może ta pozycja zamiast stać tyłem do nas, stoi przodem. Bardzo fajnie, że został tak zmieniony. No i tak samo jego Rockstar Colt, niewiele się, słuchajcie, zmienił. Nita, niewielkie zmiany, no miała niewielkie zmiany, aż tutaj miała w końcu taką troszkę większą zmianę. No tak samo ten jej skin, no nie zmieniła się aż tak bardzo, słuchajcie.
Shelly też miała kilka zmian, ale Shelly jako jedna z pierwszych postaci, słuchajcie, gdyby nie było tej karty, to bym ładnie mógł to pokazać. Na samym początku wyglądała tak, w ogóle nie przypomina Shelly. Potem wyglądała tak, potem tak, a na samym końcu, jak widzicie teraz tak. No zmieniła się sporo jako ona, a to dlatego, że jest to po prostu pierwsza postać, jaka była w grze. Dobrze, słuchajcie, teraz pokażę wam, jak zmieniło się logo Brawl Stars przez lata. To będzie taki trochę szybszy filmik, tak i wygląda standardowo, tak mamy teraz. Była jeszcze zmiana na event piracki, jak było na święta. Tak wyglądało, no i to było tylko przez miesiąc, czy tam 2 miesiące. Potem było na Star Park w zeszłym roku, też przez miesiąc, 2 miesiące. Kolejny był chyba logo zmiany, teraz przejdźmy do zmian logo. Tak wygląda klasyczne logo, teraz będzie pewnie pirackie logo na święta i logo Star Parkowe, proste, tak? Kolejną rzeczą jest logo całej gry. Na samym początku w grze beta wygląda, jak była gra w becie, to tak wyglądało. Według mnie wyglądało średnio. To była gwiazdka z banty, ale ono wyglądało średnio. Teraz wygląda w takim wypadku, tak wygląda chyba w becie. Czy jeszcze jakoś się zmieniło? Jeszcze się zmieniło, jak był Star Park, w taki coś. Ale jak widzicie, logo BS-a zmieniło się od takiego średniego, jak było tutaj i już zostało potem, tak jak widzicie, w tym momencie, słuchajcie. Przejdźmy, słuchajcie, dalej. Słuchajcie, kolejną rzecz widzimy na tym tweetie, jest to tweet aż BS i tutaj, że to jest jedyna postać bez zmiany, słuchajcie, jak widzicie, gratulacje Penny za bycie jedyną postacią w Brawl Stars w 2020 roku, która nie dostała ani jednego balansu, oczywiście nie liczymy tutaj nowych postaci. Jak widzicie, Penny nie dostała ani jednego balansu w zeszłym roku, nie wiem, czy wiedzieliście o tym, po prostu ona była dobrze zbalansowaną postacią, nie wiem, czy w tym roku dostała jakiś balans, nie jestem pewien, słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, bo nie pamiętam, słuchajcie, ale właśnie tak ona wyglądała. Jak widzicie, Penny jako jedyna nie miała balansu w 2020 roku. Słuchajcie, przejdźmy do ostatniej ciekawostki, ostatniej rzeczy, której mogliście nie wiedzieć w dzisiejszym odcinku. Dobrze, więc w tym momencie pokażę wam, jak kiedyś wyglądał tutorial w Brawl Stars, ponieważ był to ciekawy wygląd. Zobaczcie, teraz wam puszczę ten film. W becie on wyglądał, zobaczcie, totalnie inaczej. Zobaczcie, kiedy, no wiadomo, gra była w pionie, to musiał wyglądać trochę inaczej. Ale zobaczcie, no tutaj się chodziło wtedy Shelly tutaj między takimi kółeczkami, co nie, chodziło się, chodziło się, aż w końcu tu się pojawiały boty. Ja chyba nie pamiętam, ja chyba grałem już ten nowy tutorial, jeżeli chodzi o grę, ale możliwe, że mogłem grać ten tutorial. Ale no tak wyglądał stary tutorial, że chodziło się między tymi krzaczkami i no było więcej krzaków. No wyglądało totalnie inaczej, jakby na innej mapie to było, bóle się spełniły. No według mnie bardzo, bardzo ciekawy wygląd. Jak wiecie, nowy wygląda w taki sposób, no nie muszę wam chyba, myślę, tego pokazywać, słuchajcie. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, jeżeli ten wam się film spodobał. Słuchajcie, bo tylko 20% osób oglądających moje filmy subskrybuje, a ja się w tym momencie, słuchajcie, z wami żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!